Jeżeli kiedykolwiek próbowałeś stworzyć dłuższe wideo, to duża szansa, że napotkałeś jeden z tych trzech problemów. Twoja postać nie była consistent. Typu masz jedną modelkę i chcesz, żeby ona była w każdym kadrze, dosłownie 1 do 1. Kolejny problem jest taki, inne otoczenie. Przechodzisz z kadru do kadru i w ogóle jest inny pokój albo inna scena. Ciężko ci to zachować. Trzeci podpunkt to będzie szybkość. Pokażę ci framework w tym wideo, który sprawi, że będziesz w stanie to generować szybko. Widzimy tutaj trzy problemy, ale jak je rozwiążemy? Jeśli chodzi o inną postać, problem, który to rozwiązuje, to character sheet. Jeżeli chodzi o inne otoczenie, pokażę ci system, w którym zamiast zdjęć będziemy tworzyć gridy. To wszystko przekłada się na to, że jesteśmy w stanie być szybcy i jakościowi. Piękna sprawa. No dobra, temat pierwszy, czyli character sheet. Mamy naszą modelkę, powiedzmy, że jest to osoba, którą chcemy użyć w naszych kolejnych zdjęciach, w różnych kadrach, tak żeby potem wygenerować wideo, które będzie consistent. Wchodzimy do generatora zdjęć, w moim przypadku będzie to Freepik. Możecie korzystać z, nie wiem, z Higgsfielda, czegokolwiek innego. Więc tak, bierzemy sobie naszą postać, zapisujemy ją sobie, wchodzimy we Freepik i ją tutaj wklejamy. Też tutaj bezpośrednio do prompta Ctrl V, bo ja sobie skopiowałem to zdjęcie, jak ten, to po prostu sobie je przełóżcie tutaj. Możecie je dosłownie skopiować i będziecie mieli jakby opis tego zdjęcia i sobie po prostu go wkleję tutaj, to jest nasz opis. Następnie używamy prompta. Prompt wygląda tak, tutaj nie chcę czytać, macie go ogólnie w opisie. Bierzemy sobie tego prompta, kopiujemy go, wklejamy tego prompta naszego całego w miejsce, gdzie describe character from reference i tak dalej. Usuwamy to, bierzemy to, bierzemy to, bierzemy tu i wklejamy jakby nasz opis. Ja jeszcze sobie lubię tutaj ustawić fashion photo i kolejna rzecz, jaką tutaj koniecznie musicie ustawić, to ratio 16:9 i po prostu model Google Nano Banana Pro. Myślę, że najlepszy. Jeżeli chcecie korzystać z czegoś innego, proszę bardzo śmiało, natomiast duża szansa, że efekt będziecie mieli gorszy. 2K i generujemy. Generuje nam się to. Ja przyspieszę ten proces. Wygenerowało nam się takie zdjęcie. Mamy close-up na tą babkę i mamy referencję, jak wygląda z dalsza. I w ten oto sposób stworzyliśmy character sheet. Ten character sheet pozwala nam dodać go zawsze do generacji jako referencja. Typu generujemy jakąś kolejną scenę z kimś innym i po prostu sobie dodajemy to zdjęcie. I zawsze mówimy, że hej, użyj tego character sheeta w tym zdjęciu, żeby wygenerować zdjęcie. To, co jest ważne, to to nie tylko, że z daleka widzimy, jak ona wygląda, natomiast widzimy, jak ona wygląda faktycznie z bliska. I przy tych bliższych shotach to jest bardzo ważne, żeby to było. Czyli co, mamy to wygenerowane, ale jak w ogóle tego się używa? Tutaj mamy coś takiego jak character. I śmiało tutaj możemy sobie dać new character i po prostu wrzucamy tutaj naszą fotkę. I tyle. I bang. I create your character. I mamy stworzony charakter. I teraz jak będziemy generować zdjęcie, to po prostu klikamy sobie character i wybieramy. Mamy to, więc możemy jakby z niego korzystać i możemy sobie po prostu generować inne foty.
Mamy nasz character sheet i teraz chcemy wygenerować ją w różnych scenach, robiącą cokolwiek wam przyjdzie do głowy. Może to być coś ciekawego, może być to coś normalnego. I teraz chcemy zrobić różne sceny z nią, no bo stworzymy te różne sceny, no i potem te różne sceny zamienimy na film, tak? Czyli musimy wygenerować te różne sceny. I pokażę wam przykład, o co mi chodzi. Jest coś takiego jak normalna generacja. Możemy sobie teraz stworzyć scenę pojedynczą. Wziąć naszą postać, możemy napisać prompta i możemy stworzyć jedną scenę. Potem weźmiemy sobie znowu to samo i to będzie nasza druga scena. Potem stworzymy sobie znowu kolejną scenę i potem kolejną scenę. I zobaczcie, że mamy cztery różne sceny. Pierwszą, drugą i trzecią. Jaki tutaj problem się pojawia? Załóżmy teraz, że generujemy naszą postać w jednym miejscu. No i duża szansa, że za pierwszym razem nam to usiądzie. Mówi, ej, zajebiście. Generujemy drugą scenę. No i już się pojawia troszkę problem, no bo widzimy, że tamto drzewo było trochę bardziej, tutaj to drzewo było bardziej na lewo, tu to drzewo jest bardziej na prawo. No ale dobra, dobra, idziemy dalej. Generujemy trzecią scenę. I teraz już nie chodzi o drzewo, drzewo jest teraz normalnie, ale niebo jest takie. Ale zobaczyliśmy, że teraz w ogóle z nią jest jeszcze jakiś większy problem. I słuchajcie, czwarta scena już w ogóle nam się nie chce. Raz, że jest to trochę wolny proces, a dwa, że bardzo mocno otwieramy się na to, że popełnimy błędy i te sceny będą różne. To, co możemy zrobić, zapomnijmy o tym i możemy wygenerować grida. 2 na 2. 1, 2, 3, 4. I najlepsze jest to, że do tego grida użyjemy jednego prompta i jednej postaci. Sprawi to to, że cała ta scena będzie bardziej spójna. I potem weźmiemy sobie to jedno zdjęcie, które będzie jakby gridem. Tu będzie nasza pierwsza, druga, trzecia, czwarta scena. A pokażę wam przykład. To jest zdjęcie, które generowałem ostatnio. Mogłem wygenerować pierwsze zdjęcie, potem musiałem zrobić drugie zdjęcie, potem trzecie i potem czwarte. Ja postanowiłem wygenerować jednego grida, którego potem będę mógł sobie podzielić i mam od razu cztery karty. Światło jest takie same, otoczenie jest takie same. Tutaj dochodzą dwie postacie nowe. Ta postać w ogóle tutaj jest taka sama jak ta. Jest to dużo prostszy system niż to, co jest u góry. I teraz jak z tego korzystać? Już wam mówię. O tym zapominamy. To jest to, z czego chcemy korzystać. Zacznijmy od tego, że musimy mieć ogólnie jakiś pomysł, nie? Pomysł jest następujący. Jeleń, skrzydła, duży las. W ogóle <clears throat> zostawcie suba, zostawcie lajka, bo to jest alfa. Jest jeleń, ten jeleń ma skrzydła, zajebiście duży las, elficki, duże drzewa, wysokie. I to jest nasz koncept, no nie? To chcemy zrobić. Escape, prędkość, przed czym ona ucieka? Ucieczka... Nie, po prostu gdzieś się śpieszy, coś, nie wiem, coś ogarnąć musi, nie? I po prostu se leci. Dobra, wystarczy, bo nie mamy czasu. Mamy nasz pomysł, mamy naszą postać, nie mamy naszych czterech scen, ale wiemy, że jak będziemy mieli nasze cztery sceny, Dotyczące tego pomysłu z tą postacią, to to video będzie fire. Żeby wygenerować tę scenę, użyjemy czata. I już wam pokażę, jak to zrobić w najprostszy sposób. Wchodzimy sobie tutaj. Możecie korzystać tutaj z Claude'a, możecie korzystać z czata GPT. Ja posłużę się Claude'em. Dobra, i to, co musicie zrobić, to teraz tak. Act as an award winning director. Help me turn. Prompt, z jakiego korzystam tutaj, to act as an award-winning director that will help me turn my vision slash raw idea into production ready script. Zacznijmy od czegoś prostego, słuchajcie. Będziemy tutaj kminić, pokażę wam. Wklejamy sobie do Claude'a i tutaj spoko. No i teraz mówicie mu pomysł. My idea. My idea, get on the deer flying through the woods with tall trees, flying, escaping on the deer with featherweight wings, high action, I important. I want to turn this into four shoot sequence. Tu na pokaz tego filmu chcę pokazać, że to zupełnie wystarczy. Klikamy Enter i niech dzieje się magia. Dobra, słuchajcie, bo ja generalnie tutaj mam porobione te skille. Żeby było to fair, to weźmiemy sobie Gemini'a do tego. Zamkniemy sobie to i po prostu skupimy się na Gemini'u. Mamy tutaj cztery shoty i wiecie co? Na pozór tego filmu damy się zaskoczyć, co? Damy się zaskoczyć, zostawmy tak, jak jest, nie? Dobra, cała ta komenda dała nam shoty. To jest shot pierwszy, tu będzie nasz shot drugi, tu będzie nasz shot trzeci, a tu będzie nasz shot czwarty. Bang, bang. Dobra, no już widzicie, dokąd zmierzamy. Wygląda znajomo. Wypadałoby to teraz zamienić na jednego sensownego prompta. Do stworzenia tego sensownego prompta użyjemy prompta. I ten prompt wygląda następująco. Wygląda on tak, żebyście sobie sami nie musieli nie wiadomo czego wymyślać. Jest on taki. Tutaj mamy generate render style, 2x2 grid i tak dalej. Bierzemy tutaj wszystko, scene environment, time. Nie będę wam tego czytał, sami sobie możecie go potem przeczytać. Mi zależy na czasie, więc po prostu wrzucam sobie tego prompta i piszę następującą wiadomość. Turn these four shots into prompt using framework below. Dobra, i dzieje się magia, słuchajcie. Warto wiedzieć, że robię to w jednym czacie, ponieważ w tym czacie oczywiście mamy dostęp do tych czterech shotów i on sobie weźmie. Jeżeli będziecie chcieli to zrobić w nowym czacie, to nie ma problemu, po prostu przeklejcie sobie tego prompta, przeklejcie sobie tutaj i sobie też te shoty możecie je oczywiście zmodyfikować. I generalnie tworzy nam się W miarę sensowna rzecz. Ten prompt jest napisany w taki sposób, że otrzymamy fajny efekt. Nie wiem, czy pamiętacie, ale jak tworzyliśmy nasz character reference, gdzie ja to mam? Mam to gdzieś tutaj. To gdzieś tutaj chyba był opis jej jeszcze. Super. I weźmy sobie, że I want to use this character he for each shot. This is the description. Description. I słuchajcie, to, co zawsze ja lubię robić, to and inject her using tutaj i po prostu podajemy jej imię. Ja ją nazwałem chyba w taki sposób. Wejdźcie sobie tutaj. No tak. Tutaj jest jej imię. Nie wiem, czy widać. No widać pewnie. Jak ogólnie tworzycie charakter, to tutaj wybieracie to imię i użyjcie tego samego imienia. Into the prompt using. Tak. Damy to sobie ten, nie? Dobra, kopiujemy to sobie i wklejamy. I wklejamy teraz to. I tutaj widzicie? Użył Marek. Użył jakby tego taga tutaj. Tutaj znowu primary character i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Widzicie, że tutaj dużo razy jest odniesienie. No i co? Generate. No i co tutaj się dzieje? Okej, to mamy pierwsze zdjęcie. Będę z wami szczery, zdjęcie jest troszkę inne, tu i tu, tu i tu, także uważam to za fail. Natomiast użyliśmy modelu Seedream 4,5. Pokażę wam różnicę, jak użyjemy innego modelu. W tym przypadku posłużmy się Google Nano Banana Pro. I zróbmy sobie raz, zróbmy sobie dwa. Że tutaj nie zniechęcajcie się, poczekamy jeszcze na Google Nano Banana Pro i zaraz wrócimy. Patrzcie, wygenerowałem to teraz w Nano Banana. Jestem pod wrażeniem, jak zajebiście to działa. Dobra, to nie wyszło, natomiast to jest prawie że perfekcyjne. Ona ma oksy, ale tak chyba było w prompcie. Poczekajmy sobie jeszcze na inne cztery generacje, a ja przy okazji wezmę sobie i poczytam jakby, co to w ogóle, <laughs> co jakby, o co chodzi. Wróćmy sobie do tej sceny w ogóle, co on tutaj nam chciał pokazać, więc tak, low angle tracking shot i ona jakby ucieka, jest przeszkoda, potem jakby wskakuje na jelenia i jakby kopie i są skrzydła. Przeszkoda, która była nie do pokonania, przez to, że on nie mógł przez to przejść, już nie jest przeszkodą, bo on poleciał. I takie jest story. I zobaczmy sobie na te foty. To jest pierwsza, to jest druga, to jest trzecia. Ta generacja jest nieudana. Natomiast ta tutaj udana. Ona ma okulary. Tutaj pewnie jest to związane z tym, że w prompcie też są okulary. Załóżmy, że chcemy coś, słuchajcie, zmienić w tym prompcie. Remove Glasses. I don't need them at all. My original character. On tutaj wygenerował nam kolejną komendę. Wrzućmy sobie jeszcze raz generate. Generate. Ok, mamy pozostałe dwa zdjęcia. Ok, dobra. Chyba mam faworyta. Ten mi się bardzo podoba. Zobaczcie, to są takie małe rzeczy, nie? Ale na przykład, że tutaj jest ten, nie wiem, jak to się nazywa, te paski uprząż pewnie jakoś fachowo i zobaczcie, dalej to tu jest, nie? I ten. Podoba mi się to. Podoba mi się tutaj jej ekspresja, że ogólnie jest w dupie, że trzeba działać, także póki co to jest mój faworyt, zaserduszkuję sobie i pobiorę go sobie. Wrzucam to i lecimy dalej. <laughs> Mamy to. Jeszcze raz, co się stało. Wygenerowaliśmy naszą postać, naszą modelkę i mieliśmy pomysł na film, który chcieliśmy zrealizować z nią. Wiedzieliśmy, że chcemy wygenerować cztery sceny. Następnie wzięliśmy nasz pomysł, użyliśmy tego promptu i dostaliśmy shot pierwszy, shot drugi, shot trzeci, shot czwarty. To, co jest ważne, to te shoty są kontynuacją. One opowiadają jedną spójną historię. I zamieniliśmy te shoty w Gemini'u na prompta. Wzięliśmy tego prompta, skopiowaliśmy go. Powiedzieliśmy wcześniej, że chcemy, hej, użyj naszej postaci. Daliśmy opis tej postaci, wzięliśmy sobie i zaczęliśmy generować. Na początku spróbowaliśmy Seedream 4 i 5, natomiast na wynik był taki. Tutaj trochę ona wygląda, jakby z K-popu była, średnio mi się to podoba, aczkolwiek uważam, że zastosowanie czegoś takiego też może być fajne. Udało nam się dostać coś takiego. Tutaj widzieliśmy, że generacje wszystkie są z okularami. Chciałem pokazać, że taka edycja jest możliwa w bardzo łatwy sposób. Powiedzieliśmy po prostu, że hej, nie potrzebujemy tych okularów. Moja oryginalna postać nie ma okularów, więc po co dodajesz okulary? Nie potrzebuję tego. No i mamy bang, otrzymaliśmy coś takiego. No i mamy to tutaj i wygląda to zajebiście. I co jest naszym kolejnym problemem? Naszym kolejnym problemem, który oczywiście rozwiążemy i pokażę Ci proste rozwiązanie, z którego sam będziesz mógł korzystać. Czyli tak, co potrzebujemy? Potrzebujemy teraz wyodrębnić te zdjęcia. Bierzemy sobie to, skopiujemy sobie cztery zdjęcia i bierzemy crop image. I możecie to zrobić w dowolnym programie. Ja używam akurat Excalidraw, fajny program. Robimy to samo dla wszystkich czterech zdjęć. Teraz to, co należy zrobić, to po prostu je zupscalować. I bierzemy sobie takie zdjęcie. Wklejacie bezpośrednio do miejsca czy Higgsfielda, czy Freepika, czy gdziekolwiek indziej. I to, co teraz należy zrobić, to zostawić przede wszystkim character reference, bo to jest ważne, no nie? Ona cały czas jest i to, że mamy w tym zdjęciu więcej szczegółów, przy upscale'u będzie to również dla nas ważne. I musicie użyć prompta do upscalowania tego wszystkiego. Ten upscale jest kluczowy. I to jest ta magia, która pozwala nam robić to szybciej, nie tracąc na jakości, bo bez tego upscale'a faktycznie widzimy, że no te zdjęcia mają po prostu gorszą rozdzielczość, no mają tak naprawdę czterokrotnie mniejszą rozdzielczość, więc upscale jest kluczowy. I do upscalowania możecie sobie stworzyć prompta. Ja osobiście mam prompta i tego prompta też wam go podsyłam, także tutaj dużo rozdajemy. Bierzecie tego prompta, wklejacie go, dajecie reference character i dajecie zdjęcie, które chcecie z upscalować. I tyle. Tak naprawdę nie ma tutaj chyba nic więcej do dodania. I klikacie Generate. Bierzecie sobie potem kolejnego frame'a, tym razem tego. Ja po prostu te zdjęcia wklejam, ale po prostu możecie też kliknąć Upload i tutaj Upload Media i możecie bezpośrednio wziąć tutaj, wrzucić to ze swojego urządzenia, jakiego macie. Dobra, zdjęcia nam się upscalują. Poczekajmy chwilkę, zobaczymy efekt. Jedno zdjęcie nam się już zupscalowało. Pobierzmy to zdjęcie i zrobimy porównanie. No i mamy nasze zdjęcie zupscalowane. Tutaj jest jego pierwsza wersja, a tutaj mamy drugą wersję. Czasami podczas generowania będziecie mieli takie dziwne miniaturki. Podczas upscale'a plus jest taki, że one też jakby znikną, także nie musicie się tym przejmować. Może to nawet fajniejsze. No ogólnie ma to potencjał. No i zróbmy sobie podsumowanie, czego tak naprawdę się nauczyliśmy dzisiaj. Zobaczyliśmy, że AI video aktualnie najczęstsze błędy to inna postać, inne otoczenie i szybkość. Cały proces zajmuje dosyć wolno. Rozwiązaniem na ten problem, jeśli chodzi o inną postać, był character sheet, który właśnie zrobiliśmy. Mieliśmy jedną modelkę, zrobiliśmy jej description i użyliśmy tego prompta. Ten prompt pozwoli nam stworzyć character sheet, który potem zapisaliśmy w narzędziu, z którym korzystaliśmy i zawsze go umieszczaliśmy do generowania naszych shotów. W drugiej części nauczyliśmy się, czym jest podejście z siatki 2 na 2 i dlaczego jest ono lepsze od pojedynczej generacji. I potem przeszliśmy do pomysłu. Za jakby mega prosty pomysł, nasza postać i generowanie czterech scen okazało się nie takie trudne. Liczył się pomysł, liczył się trochę vibe. Mieliśmy dużo farta, bo trafiliśmy dosyć szybko na coś, co no, wygląda fajnie i tworzy taką naprawdę sensowną historię. Skorzystaliśmy do stworzenia tej shot listy, skorzystaliśmy z Gemini'a, stworzyliśmy shot pierwszy, stworzyliśmy shot drugi, stworzyliśmy shot trzeci, stworzyliśmy shot czwarty. Potem użyliśmy prompta i pozwoliło nam to wygenerować siatkę, która posiada tą samą postać, posiada ten sam vibe, posiada to samo otoczenie. Nie musieliśmy się martwić tym, że ojeju, kolejne zdjęcie jest inne od drugiego. Całość tworzy spójną historię. Zaoszczędziliśmy masę czasu. 4 razy szybciej to bezpieczny take. Następnie otrzymaliśmy tą siatkę, no i zauważyliśmy, że po odpowiednim obcięciu zdjęć, no problem jest taki, że te zdjęcia są relatywnie małe. Użyliśmy potem prompta do upscalowania. Prompt do upscalowania dał nam 4 gotowe klatki, jak tutaj widzicie, które jesteśmy w stanie użyć do stworzenia całego filmu, naszej historii, czy to nowej kolekcji, jak macie jakąś linię ciuchów, czy czegoś innego. I ważne w tym wszystkim jest to, że jakby nie chciałem wam pokazać, że o wow, super, jak stworzyć historię z jeleniem, tylko po prostu o to, jak można sobie fajnie to przyspieszyć i jak ten proces kreatywny z takiego nużącego, mało wydajnego, zamieniliśmy to na coś, co jakby jest w miarę fun i jak można właśnie do tego podejść w taki sposób, żeby się zbytnio nie przejmować, że ojej, bo to nie wyjdzie, bo to i po prostu nie bójmy się używać AI. I jeżeli ktokolwiek mnie spyta, czy w 2026 Jest sens uczyć się AI jako osoba kreatywna? Uważam, że tak. I marki, które ogarną sposób generacji, po pierwsze, będą mogły wejść na wyższy poziom kreatywności, zaoszczędzić masę czasu, testować dużo więcej rzeczy i nie chodzi w tym o to, żeby zalewać internet jakimiś pomysłami, które nie mają sensu i po prostu iść w tą ilość. To, jak poprzeczka się zawyży, spowoduje, że te pomysły będą jeszcze fajniejsze. I taki tip ode mnie na koniec. Uważam, że te narzędzia widzicie, jak idą do przodu. Każdy gdzieś tam pcha, goni za realizmem, każdy goni do tego, żeby to było wow, jak najbardziej realne, jak najbardziej odwzorowane. A uważam, że prawdziwą przewagę, którą ty możesz mieć jako osoba kreatywna, to właśnie pójście w stronę pomysłów, pisaniu skryptów, historii, które jakby serio ludzie zapamiętują, z którymi ludzie wajbują. To, że coś jest cool, to jest po prostu cool i nieważne. Jak było CGI, ludzie narzekali, a AI jest kolejnym jakby etapem. Chciałem zrobić jeszcze film, ale to może zostawimy sobie na kolejny film. Jest to trochę nowa forma i pewnie większość osób też kojarzy mnie z zeszłych filmów, gdzie robiłem po prostu vlogi, ale aktualnie jestem w Polsce, wróciłem i jest to coś, czym się aktualnie zajmuję i uznałem, czemu tego nie wrzucić. Mało osób pokazuje, jak realnie to wykorzystać i przyspieszyć sobie tą pracę, więc jeżeli wyciągnąłeś z tego filmu coś, zostaw komentarz, zadaj mi pytanie, z czym masz problem i czy chcesz, żeby takie filmy częściej się pojawiały. Jeżeli chcecie te wszystkie prompty, które zostały użyte w tym filmie, to zapraszam Was do opisu. Tam jest moja grupka, jest ona aktualnie całkowicie darmowa na Telegramie i znajdziecie tam masę innych przydatnych rzeczy, które pomogą Wam wejść na wyższy poziom z tworzeniem. Peace i lecimy dalej. Yo!